Siemaneczko, siemano, z tej strony Minecraft Blow i to jest pierwszy film od miesiąca. Czemu? Hmm, zapewne wiele z was nie wie, że actually to poszedłem do pracy. Tak, chciałem o tym porozmawiać, gdyż pomimo tego, że to jest najnormalniejsza rzecz na świecie i bardzo wiele, no jakby wszyscy to robią, halo, to nie jest nic nadzwyczajnego, to chciałem e, tak jednak przekazać, co o tym myślę, jak to sprawia, że się czuję. Wiem, że bardzo dużo osób dzieli na przykład, nie wiem, studia z pracą, albo YouTube'a z pracą, albo cokolwiek z pracą, bo jakby żyją poza nią. I ja was serio przepraszam, że nie ma filmów. To nie tak, że ja nie mam kompletnie na nie czasu, ale zwykle jest tak, że kiedy już wrócę do tego domu, to nie mam motywacji <laughs> ani żadnej siły, a powinienem mieć, ponieważ przecież wiadomo, jakie filmy na tym kanale najlepiej wychodzą. Polski Jax? Jakby. A jak ostatnio mnie naszła ochota, żeby nagrać sobie Reanimal, różnica jest diametralna. I ja też bardzo dużo czasu, bardzo wiele razy myślałem o tym, że nie chcę budować swojego kanału, jednak tylko na Jaxie. Że chciałbym, no hello, bratek is a thing. Right? Okej. I... Ale średnio mogę. To znaczy mógłbym, ale nie wiem. To, to, b, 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 trudno mi to wyjaśnić, szczerze. Wiem, że piszecie mi w komentarzach, że hej, ja tu nie przechodzę do żadnego Jaxa. O, hej, w ogóle nie wiedziałem, że ty to grasz. O co chodzi? Jakby daj mi filmik, jak grasz w grę. Wiadomo, w sensie, no wydaje mi się, że większość osób jakby miała taką szansę w życiu, to jednak by z niej korzystało. I jak już kilka razy dostanie się te większe wyświetlenia, to jednak troszeczkę, no smutno. W sensie to jest porównywalne do tego, jak na przykład zacząłem się uczyć do biologii w gimnazjum i dostawałem piątki i tak dalej, a potem nadeszła klasówka, z której dostałem cztery. I cztery to jest nadal dobra ocena. Sure. Ale to nie to samo. <laughs> No i nie wiem, jakby okej, poszedłem sobie pracować do Żabki. Tak, nie oceniajcie. Planuję też pójść na jakieś studia później, bo moja historia to była w ogóle taka, że ja planowałem iść na studia i tak dalej. Moje wymarzone studia to takie w filmówce, na Wydziale Reżyserii o specjalizacji montaż filmowy. Aczkolwiek no próbowałem już bardzo dużo razy, cztery albo pięć, w sumie nawet nie wiem. I tylko raz przeszedłem do następnego etapu, bo są trzy. To znaczy kiedyś były dwa. Nieistotne. Troszkę czuję, jakbym stał w miejscu, mimo to wydaje mi się, że coś jednak osiągnąłem i nie chcę na pewno tego zaprzepaścić. Nie chcę was jakoś zawodzić w tym wszystkim. Więc podsumowując moją paplaninę, to chodzi mi o to, że chodzę do tej pracy, co jest najnormalniejszą rzecz na świecie i nikt nie musi mi mówić, o mój Boże, musisz chodzić do pracy? Mm, biedny, ja też. Nie. Myślałem, że będzie mi łatwiej pogodzić to z filmami i niestety nie jest, ponieważ nie mam siły mentalnie na nic innego, mimo że chcę dalej robić filmy, nie chcę zaprzepaścić YouTube'a, a, a robię to mimo wszystko. Więc pomyślałem, że hej, skoro ja już troszeczkę w tej żabce siedzę, to zrobimy sobie tier listę jedzenia z żabki. To znaczy, to są same jakieś podgrzewane i w ogóle nie ma Tomcio Palucha na przykład. Mm, trudno. Nie wiem, dlaczego ostatni tier nazywa się Maciej Dąbrowski. Dobra, mamy panini z kurczakiem. Nie jadłem, jest tego zawsze dużo. Jak przychodzą dostawy mroźni, to jest naprawdę tego od zajebania, ale wydaje mi się, że takie C. To chyba nawet tyle już nie kosztuje. Nie pamiętam, bo tego nie kupuję. Jeśli będzie moje ulubione panini, to dam wam znać. Hot dog parówka bez mięsa. Kiedyś wiem, że było. Kilka lat temu. Teraz w ogóle nie zamawiają tych parówek. To się nie sprzedawało, więc wydaje mi się, że Maciej Dąbrowski to jest całkiem dobrym położeniem tego mięsa. A raczej nie mięsa. Hot dog mac z parówką. No to jest duża parówka. Jakby większość osób zwykle bierze małe, ponieważ ja pracuję w takiej żabce, co rano po prostu jak przychodzę, otwieram, to wykładam z trzy parówy, czego to są dwie małe, jedna duża, ale zwykle są to jakieś kabanosy albo te grillowane, o takie o. Nie ja, no chociaż to parówka, kurwa, no parówka. Powiedzmy, że to może być B, bo parówka to jest nic szczególnego, no po prostu mieszanina mięsa. Mamy też kiełbasę grillową. Kilka razy jadłem, jak nie było jakiegoś bekonsera albo coś. W sensie chciałbym, żeby bekonser był w dużym hot dogu w żabce. Damn, to by było naprawdę spoko. Ktoś, ktoś podziela moje zdanie? Jeśli chcecie bekonser w żabce, to napiszcie i nic się nie zmieni. No grillowana, nie, taka jak parówa, jak nie ma nic innego, no to faktycznie można to sobie wziąć. Kiełbasa z kurczaka. Kiełbasa z kurczaka, nie mam, nie mam pojęcia, kurwa, no nigdy tego nie mam. Nie mam tego w swojej żabce. Ktoś to żar? Maciej Dąbrowski? Kebdog. Kebdog to brzmi dziwnie, ale teraz są to jakieś czarne parówy w ogóle. Ja to nagrywam dzień przed y, Czarnym Piątkiem, więc y, teraz w ogóle będzie jakaś promocja na, na Czarny Piątek? Na czarny hot dog? Ja świetnie się bawię w tej żabce, jakby polecam, no. Jest jeszcze czarny makaron na Black Friday. Tak, kupujcie black rzeczy na Black Friday. No, kebdog, no dałbym to na Maciej Dąbrowski, bo kurwa nie było tego nigdzie. Pizza wrap gyros. Chyba raz w życiu jadłem pizza wrapa i on był albo pepperoni, albo tam jakaś capricciosa. Jezus Maria, to znowu Maciej Dąbrowski? No nie wiem, no nie żarłem tego. Gyros. No lubię gyros. Kiedyś dawałem nawet przyprawy do gyrosa, do tostów. Polecam. Jakby bardzo spoko. Urozmaicały mi jedzenie. Eee, dałem na F. Nic nie było na F. Jeszcze jest pizza wrap pepperoni. Eee, no to tam jadłem. Powiedzmy, że... że jest ok. Nie S. Takie B. Nie chcę nic dawać na A w sumie. Capricciosa brzmi trochę gorzej, damy na C. Kebab rolo z kurczakiem, kebab rolo z wołowiną. To chyba troszeczkę przeszło zmian, wydaje mi się, bo teraz są jakieś nawet to, że jest tortilla, że jest kebab i jakieś burrito. I są one jakości giga średniej, więc dałbym je wszystkie na C. Mm, panini z szynką i jalapeno. Czy jest moja... Panini z serem cheddar? S. Nawet kurwa nie zapraszam do dyskusji, bo panini z serem cheddar jest zajebiste. Jak pracowałem kiedyś w New Balance w, na sezon nad morzem, to łaziłem przez most taki, bo tam takie statki pływały i w ogóle. I, i, i tak, i szedłem po ten panini. Oh.
Pyszne było, ja pierdolę, kocham cheddar. Dobra, no nieważne, ale to z szynką jalapeno, nie wiem, nie jadłem, pewnie Daniel Łazowski by polubił. Dam na B. Co to kurwa jest? Fokakini? Fo, fokakino? Kurczak ze szpinakiem? Nie ma tego. Stara i nieprawda. Nuggetsy z kurczaka. To wszystko jest mrożone. To wszystko jest mrożone, ja to podgrzewam. Jak mnie ktoś o to prosi. <laughs> Ale często wolę, jakby ktoś mnie nie prosił o to. Co to kurwa jest? Chicken popsy. Nie było tego nigdzie. Idziesz do Maciej Dąbrowski. Sorry, że tak skipuję w ogóle. Te burgery do wyjebania wszystkie są. Na F. Bo nie wiem, czym jest. Maciej Dąbrowski to jest, że nie znam. Wszystkie one są do wyjebania moim zdaniem. No jakby czym może być gotowy burger? Gotowy burger jest gorszy niż te wszystkie rzeczy. Bo to jest w opakowaniu i nie wiem, w sensie na panini też niby jest w opakowaniu, ale jest jakieś kurwa dobre. Ogólnie mięso mrożone. I mo giga słabe. Ten kurczaker kurwa najgorszy. Boże. Straszne. Pamiętacie taki filmik, jak kocham gotować i zażygał się po parówkach? No to taka reakcja kurwa na te wszystkie właśnie burgery. Nuggetsy z kurczaka, polędwiczki. W sensie wydaje mi się, że w takim maku też wszystko jest mrożone. Jakoś kurwa nikt nie narzeka. Yy, hot dog z kiełbasą, bekon ser? S. Kocham ser? Nie wiem. Kabanos? Powiedzmy, że A. A. Hot dog parówką z szynki, ale że mały. Takie... Gdzie ty mi poszedłeś? Nie, takie B dałbym. Dałbym B. Opinia? No bo jest taki średni giga. Jakby był jakieś B plus, B minus, to bym go dał na B minus. Bo jest taki giga średniak. Biorąc pod uwagę tylko nasze normalne te tiery, no to, no to jak najbardziej pasuje do B. Bo Maciej Dąbrowski to nie wiem, śmietnik. Uuu, te nuggetsy, Boże, dałbym na C to wszystko tak naprawdę, w sensie to, to jest niby dobre. Frytki tak są w takich opakowaniach plastikowych i to się wjebuje do pieca na jakieś dwie minuty czy, czy coś. To jest nic innego jak frytki z piekarnika, tak samo te nuggetsy. Wiadomo jak, jakiej jakości jest jedzenie z piekarnika. I to sobie kupujecie właśnie. I polędwiczki na patyku. Na patyku to nie mam, ale są takie polędwiczki jakby przyprawione też do pieca. Churrosów nikt nigdy mi nie zamówił i nawet nie wiem, czy je miałem w rękach. Nie proście o churrosy, naprawdę. Naprawdę nie proście o churrosy. Panini z chorizo. Nie jadłem, ale brzmi funky. Te wszystkie y, tomcio paluchy. Tam jest jedna, jedna taka kanapka z chorizo i nawet jest spoko. Tak z brzmienia dałbym na B. Panini z pieczarkami? Giga gówno. Giga gówno, naprawdę próbowałem. Giga gówno. Hot dog amerykański? E, nie wiem, nie jadłem, nigdy go nie spotkałem, ale widząc co, po tym, co ja bym musiał tutaj dodawać, bardzo kurwa dobrze, że go nie ma. Dobra. E, róbcie screeny moje tier listy z, jedzenia z żabki na ciepło. Jak ktoś zrobi lepszą tier listę, bo, bo mi się nie chce robić tier listy z żabki, to zrobię lepszą. I, i też ocenię, tak, będziemy rozmawiać o żabce. Nie wiem, e, dzisiaj na przykład, nie wiem, u mnie padał śnieg z deszczem. Ja przed żabką nie mam żadnego daszku czy coś. I nie wiem, było mi zimko i musiałem od, całą dostawę przyjmować i wiecie, rozbierać, ho, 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 tu nosić, tutaj kolektorem sobie skanować. Nie ma to tamto, nie ma grania w gierkę. Trzeba chodzić i robić, nie wiem. No nic, sorry, że ostatnio to wygląda jak wygląda. Mam, mam nadzieję, że jeśli ktoś Ktokolwiek tu był i słuchał mnie i mojego gadania, no to jednak został troszeczkę do końca. E, pracuję nad bardzo wieloma projektami. Już wam powiem tak naprawdę bez żadnej, bez żadnej tajemnicy, że tak, będzie Jack Stoy cover. Nie wiem, czy się wyrobię przed nowym odcinkiem e, cyrku ogólnie, ale będzie Jack Stoy cover. Będzie kolejna część piku z cyrkowymi ludźmi oraz będzie jeszcze trzecia część piku z cyrkowymi ludźmi, tym razem z Kane'em.
Ten odcinek będzie bardziej gejowy niż poprzedni.
Um, a to złe coś?
O, dziękuję.
To coś złego? Jezu, ale wam pomagam.
Ze mną, kurna.
Ale wam pomagam wszystkim.
Ze mną będzie double.
Przeciwko.
Słuchaj, Asza, ze mną będzie double gay.
<laughs>
Jest.
Co?
Yes.
A mogę to narysować?
Więc ta, z wami był Bratek i podzieliłem się z wami troszeczkę moim serduszkiem i przemyśleniami. Ogólny wniosek jest taki, jestem zmęczony. A nie chcę być.